Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i widzimy się, słuchajcie, w moim garażu. A w garażu mam dużo fajnych rzeczy, a przede wszystkim widzimy się może w grze Armored Warfare, moi drodzy. Zostałem zaproszony do tej gry mm, tutaj od twórców, dostałem też konto prasowe, więc nie sugerujcie się ilością em, czołgów, które posiadam, bo, bo, bo ich się nie ma na starcie, na pewno nie wszystkie. Ja mam chyba wszystkie czołgi w tym momencie, ale może przede wszystkim czym sama gierka jest. Gierka, e, jak sama mówi i nazwa, e, dotyka oczywiście tematyki em, wojennej, o tak można ładnie powiedzieć, e, a konkretnie rzecz ujmując czołgów. No, jak ktoś powie, czołgi, czołgi, przecież czołgi już były, przecież są World of Tanks i tak dalej. Tak, w istocie, więc te, te porównania do World of Tanksów na pewno będą em, stałym elementem e, jednak mimo wszystko tego materiału, ale warto też pamiętać, że World of Tanks dotyczy raczej czołgów z okresu, jeśli się nie mylę, przed oraz mm, y, traktu, w trakcie drugiej wojny światowej. Armored Warfare dotyka jakby tego nowoczesnego, mm, nowoczesnej zbrojeniówki i, i walczymy tutaj, jak widzicie, na przykład mamy oznaczonego M jeden Abrams, czyli generalnie to jest czołg amerykańskiej armii. Przyznam bez bicia, że dużo bardziej orientuję się w, w maszynach e, bitewnych, które występowały na frontach drugiej wojny światowej. Niemniej jednak e, i tak jakieś takie spojrzenie na, na mm, maszyny, których używamy dzisiaj, e, też może być dosyć, dosyć e, powiedzmy, fajne z mojej, z punktu widzenia dowiedzenia się czegoś więcej, a no, bo dowiedzieć się możemy sporo, bo na przykład przechodząc na, aha, znajdźmy jakiś czołg, który możemy, B M P, to jest jeden ze standardowych chyba transporterów, jeśli się nie mylę, właśnie produkcji e, z byłego Związku Radzieckiego. Mamy praktycznie jeszcze historię, e, tutaj jest akurat dosyć, widzę, że krótka ta historia, ale mamy też pełne po prostu jakby cały opis danych. To akurat chyba nie jest niczym wyjątkowym, bo em, w tego typu grach, oczywiście będę jak zwykle porównywał to do oczywiście em, World of Tanks, no bo to, to porównanie przychodzi mi jako pierwsze, nie jest, nie jest, pewnie nie jest czymś wyjątkowym, ale sama w sobie ma na pewno dużo fajnych rzeczy. W tym momencie chyba leopardy to w ogóle my używamy, jeśli się nie mylę, chociaż nie jestem pewien której generacji, ale polska armia chyba ma leopardy, więc może możemy sobie tak po, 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 po polsku troszkę zagrać i weźmiemy sobie leoparda. Gierka dysponuje bardzo dużo, dużym jakby polem, w, w którym możemy się bawić, tak? Bo oczywiście mamy pełną gamę ulepszeń dla każdego czołgu. Ten postęp możemy zarówno zdobywać wykupując go za walutę, za walutę premium, bądź to są chyba punkty zasług, jeśli się nie mylę, ogólna reputacja, o dokładnie tak się to nazywa. Część rzeczy ulepszamy właśnie reputacją, część możemy też, jeśli się nie mylę, ulepszać kredytami, czyli, czyli chyba walutą premium. To jest spoko z tą walutą premium o tyle, a nie, kredyt to jest normalna, bo ta waluta premium w zasadzie tylko ją konwertujemy na, na tę zwykłą walutę, więc chyba nie jest aż tak źle. Wydaje mi się, że to spokojnie da się grać. Mamy jeszcze dealerów, oni się dzielą tutaj na trzech. Eee, Wolfi to są chyba amerykańskiej produkcji, jeśli się nie mylę, te czołgi. Ehm, tak, to są amerykańskie produkcji, choć chyba nie tylko, bo nie, M sześćdziesiąt są amerykańskie, Dragoon to jest, tak, też amerykański, czyli od tej pani mamy raczej, a nie, tu mamy na przykład Już radzieckie czołgi, czy no byłego Związku Radzieckiego. Mamy jeszcze, ten pan się nazywał Sziszkin. E, I tutaj mamy chyba miszmasz trochę japoński, przepraszam, trochę chińskich, e, nie, chińskie będą dalej. Tutaj mamy na pewno rosyjskie, mamy T sześćdziesiąt cztery, mamy T sześćdziesiąt dwa. E, Życie proste jest, jak budowa T pięćdziesiąt pięć, a nie ma T pięćdziesiąt pięć, jest T pięćdziesiąt cztery. E, to jest stary rosyjski jeszcze pojazd. E, tutaj mamy T dziewięćdziesiąt M S. To jest rosyjski obecnie czołg. Przyznam bez bicia, że nie znam się aż tak dobrze na tych czołgach obecnych. E, Paladin? To jest o właśnie. Widzicie, na przykład mamy tutaj mm, amerykańskie, chociaż to jest działo samobieżne bardziej niż czołg. E, no i mamy jeszcze Zang. To jest coś, widzę, że w stylu premium, bo chyba w ogóle on jest pojazdem premium. Nie jestem pewien, czego kupujemy za premium, ale w każdym razie tutaj mamy chińską zbrojeniówkę. E, nie wiem, może twórcy gry są z Chin i uznali, że, e, że to będzie jakiś fajny pomysł dodania. Może faktycznie czołgi chińskie tak bardzo różnią się od e, czołgów, powiedzmy, całej reszty świata. W każdym razie, e, jeżeli chodzi jeszcze o takie bazowe rzeczy, które możemy zrobić, mamy coś jeszcze takiego jak baza. E, tutaj rozbudowujemy sobie te surowce, zbieramy codziennie, możemy sobie rozbudować różne budynki, które tam dają nam jakieś bonusy, tak, w kontekście jakiegoś tam zdobywania pedeków, zdobywania pedeków dla załogi, napraw, e, modyfikacji, e, waluta premium zdobywana również, ogólna reputacja jest punkt obserwacyjny, obniża cenę konta premium. O proszę, nawet nie wiedziałem, że coś takiego można sobie zbudować. To oczywiście trwa czas, chyba możemy przyspieszać sobie jakoś walutą, ale to nie jest ważne. Zakładam, że teraz w tym momencie wszyscy i tak by chcieli zobaczyć co nieco jakieś walki, no bo w sumie po to gra się w czołgi, żeby się trochę postrzelać, po to mamy te wielkie pojazdy z ogromnymi jasnymi lufami, żeby się nimi trochę ponaparzać. E, więc cóż, może po prostu przejdźmy sobie, słuchajcie, na sam początek do takiego prostego gameplayu z jakiejś może misji prostej szkoleniowej, co? Rzućmy sobie okiem, na czym to w ogóle przede wszystkim polega i jak to będzie wyglądać. Na pewno to, co mi się rzuca w oczy od razu, to dosyć duża estetyka mm, tej mm, gry. W sensie nie jest tutaj naćkane, jest wszystko dosyć, jak wszedłem w tą grę pierwszy raz, do tej gry pierwszy raz, to byłem w stanie praktycznie większość jakby rzeczy dojrzeć, zobaczyć dosyć szybko. Eee, to jest raczej na pewno na plus, eee, bo to jest częsty problem gier, które są free to play, bo ta gierka jest free to play, że one są takie naćkane, zrobione trochę tak na szybko. Tutaj jest w miarę, w miarę przyzwoicie. Okej, podejść do zbiornika, wysadź zbiornik na ropę, zniszczył podstawowy, strzelaj z ukrycia, spoko.
Nie rozbij mi czołgu.
Nie rozbić ci czołgu, spoko mordo. E, tutaj sobie zoomujemy scrollem e, na myszce, więc nic specjalnego. Prawy przycisk blokuje nam wieżę.
Puść wrogowi manto, wysadź cysterny.
Zróbmy tak. A zmieńmy na przykład na inne naboje.
Czołg zmierza w twoim kierunku. Zniszcz go!
Okej. Gdzie będzie czołg wroga?
Identyfikuj.
O, wow. Dobrze, spenetrowaliśmy dziada. O, wal, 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 wal. Bang.
Była twoja pierwsza walka, co?
Ten Leopard jest mało zwrotny z tego, co widzę. Nie jest też najszybszy na świecie. Mm, widziałem, że tu też jest sporo tego typu pojazdów, jak jakieś wozy zwiadowcze e, i tak dalej, i tak dalej. Cóż tu mamy?
Mamy cię. Mamy cię. Kolor kursora krzyżykowego. Czy twój strzał przebije pancerny cel? Zielony oznacza większą szansę na penetrację. Okej, dobra, czyli gra nam delikatnie nam sugeruje, czy, czy nasze pociski dadzą radę e, przebić się przez pancerz wroga. Um, czy jakiś rodzaj identyfikacji czołgu. Spoko, to dobrze, bo dzięki temu przynajmniej nie będę musiał na pamięć zapamiętywać tego, jaki pocisk, jaki czołg jest w stanie sobie poradzić z czym. E, to na pewno dosyć łatwe, sporo ułatwienie dla, dla, dla nowych graczy. A, myślałem, że mogę jakoś go tak sprytnie wyciągnąć. Okej, gdzie jest pan bunkier, który muszę zniszczyć? No, zaraz się pewnie dopiero pokaże mi.
Dotarłeś do bunkra. Teraz utrzymaj ostrzał do momentu, kiedy nadcisną posiłki.
A, przejmujemy po prostu bazę. Uhuhuhu. Toście przyjechali. Wieżę mu wysadźmy, dobrze. Słaby paton. O, w dupkę. O, tu nie spenetruje go.
Ładowniczy, sabot!
No, bij się, bij się w niego.
Ładowniczy, sabot!
Dobra, leży. Jeszcze widzę, że we mnie nie trafił nawet. E, to te samouczki, powiedzmy sobie wprost, to nie jest coś, co...
Widzę, że się sprawdziłeś.
Coś, co nam jakoś specjalnie nam sprawi wiele trudności.
A teraz oddaj mi z powrotem czołg.
Eee, to jakieś tam, tam proste szkolenie, to się nie powinniśmy takimi rzeczami przejmować. Jest i Leopard M jeden Abrams. Słuchajcie, weźmy sobie klasycznego Abramsa. Możemy jeszcze mu tam dodawać potem kamuflaż, jakbyśmy się chcieli bawić. Na przykład zobaczcie tutaj przy ulepszeniach, jeśli się nie mylę, to jest. A nie, mylę się. To nie jest przy ulepszeniach, trzeba by chyba wyjść bezpośrednio... O, tutaj. Właśnie. Możemy sobie dodać różne odznaczenia i to za walutę premium, z tego co widzę, możemy dać. Możemy sobie dawać również jakieś tam tagi nasze bojowe i tak dalej. Zobaczymy, jak nas rzuci do misji i zobaczymy, co będzie za chwilkę. O, już się znalazło. Hmm. Mam nadzieję, że moi koledzy będą wiedzieli, co się robi, bo ja nie wiem. A, więc chętnie się nauczę. Mhm. W śniegu będziemy walczyli, czy po prostu w zniszczonym mieście? Ale nie mam chyba najcięższego czołgu. Odnoszę takie wrażenie, mam nadzieję przynajmniej, że nikt mnie nie będzie cisnął za to, że gram jakimś dobrym czołgiem, a gram jak lamer. lamer. A to się zaraz okaże. Pojedźmy z tym.
Samą porę, czarna kompanio. Siły Narodowej Armii Patriotów zamierzają zrównać przystąpić do kontrataku.
Z tym leopardem pojedźmy. Może ja pojedę za nim.
Staramy się chronić, ale obserwuj też drogę ewakuacyjną.
Mam nadzieję, że on będzie wiedział, o co chodzi. Nie zasłaniaj, mordo.
Wykończyli nas!
Nie przeładowałem się, a wyjechałem. To był błąd trochę. Ale dobra, może się... O, trafiliśmy dziada. Dobra, on też trafił. W silnik, w silnik.
Silnik jest, jest dupko ustawiony. O, bang! Po gościu. Przeładuj, przeładuj. O, i tutaj też już leży, ale tutaj mamy kolejnego. Widzę, że mój sojusznik chyba zdecydowanie więcej wie, co robi niż ja. Bo ja niespecjalnie wiem, co robię. O, mamy wroga tam, ale jadę na cel poboczny teraz już. Dobra, zniszczyli go, bo to są jakieś lamusy są. Lol Abrahams. Czemu się ze mnie śmiejesz, kolego?
Nieprzyjaciele zmierzają w kierunku Delta dwa. Zlikwiduj ich!
No ja nie wiem, nie wydaje mi się, że robię coś złego. Okej, krytyczne uszkodzenie gąsienicy. Ulala, ulala. Serio? Nie, nie spenetrowało go? Dobra, teraz leży.
Dobra robota. Cywile będą bezpieczniejsi poza strefą walki.
Jest tam jeszcze jeden. Przed nami. Nie wiem, czemu się oni ze mnie śmiali. Może dlatego, że gram pierwszy raz w tę grę? Zupełnie nie rozumiem, dlaczego może się ze mnie śmiać. O, kolejny leży. Nie do końca sprawdziłem wszystkie naboje, które mają jaki rodzaj penetracji. To też nie jestem może najlepszym czołgistą, ale nie brakuje mi na pewno zapału do walki. Dobra, zdjęli go. Uch!
Było blisko. Odparliśmy dzisiaj atak bez ofiar cywilnych.
<gasps> Udało mi się!
Szczęście, liści nie mają broni nuklearnej.
Udało mi się! Pojechaliśmy ich. Pięknie. G G. Okej. Dobra. Brawo. Muszę znaleźć jakieś trochę bardziej mobilne czołgi, bo ten był dosyć mało mobilny, muszę przyznać. E, był fajny, był dosyć ciężki, bo dostaliśmy naprawdę masę kulek z powodu moich gałgaństw, ale sam w sobie był dosyć wytrzymały, to trzeba przyznać. Zarazem typ dziewięćdziesiąt osiem, słuchajcie. Zagrajmy sobie nim, zobaczymy, na czym polega przede wszystkim ten czołg. No i cóż, zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie, weźmy sobie... Um, to jest średni, to jest łatwy, z, trudny. Zobaczmy jeszcze raz sobie jeden średni. Podpisz średni kontrakt i lecimy z naszym czołgiem. Z tego siódmego najczęściej jest ta rotacja, widzę, bita. Mogę też tym zagrać w gruncie rzeczy, nie ma problemu. A weźcie, wyjdźmy z kolejki. Zobaczmy sobie ten trochę lżejszy czołg, ale z typu siódmego. Yy, dobra, i misję P V E. Yy, I go, średni, rykoszet. Jesteśmy teraz na tier siedem, to może powinno nas szybciej wrzucić. Zobaczymy, na czym będzie polegał ten Chinese. Co mamy za pociski? A, amunicja przeciwpancerna, wysokiej penetracji, umiarkowane uszkodzenia, ten burzący. Mhm. Dobra. Okej, mamy. Jest Abrams, zobaczcie. Jest T osiemdziesiąt, ja mam typ dziewięćdziesiąt dwa. Jeszcze Stingray i Leopard. Okej. O, nie, nie ma penetracji. O, teraz powinna być. Znajdziemy tylko jakiś moduł, że mogę go spenetrować tutaj.
O, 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 ostrzał artylerii? Niepotrzebnie.
Wygląda na to, że to nasz.
Faktycznie, bije artyleria, Stingray. Mhm. Faktycznie, trochę cięższa już misja niż tamta. Tamta była taka dosyć prosta, bo sobie tylko braliśmy i dziarsko jechaliśmy. Super mocny. Dobra, zaraz, zaraz cię złapiemy. Zaraz cię złapiemy. Moich kumpli chcesz ostrzeliwywać? Ja ci pokażę. Łajzo ty jedna. Tego się dziwnie penetruje. Poszła penetracja. On ma jakiś dziwny ostrzał, bardzo dziwny, którego nie do końca rozumiem. Lecimy. Lecimy za Leopardem i lecimy w stronę naszego Stingraya. Przebijamy się przez rzekę. Kurde, ale was jest. Mordo. Nie przesadzacie troszkę? Mhm. Chodź tutaj.
Kontrabanda. Dobra robota. Zniszczymy tego tura.
Ale wam zaraz przywalimy w dupska. Okej, no to się już naprzywaliłem. Przejmij port. Fajnie. Jadę przejąć port. Co innego mogę zrobić już teraz.
Jesteś prawie na miejscu. Helikoptery wsparcia są w drodze.
Okej, to się nastrzelałem, widzę, w opór. Chyba mam zero zabić z tego co widzę. siedem, trzy, sześć, osiem. Tak zakładam. Tak mi się wydaje, że mam zero zestrzeleń. To fajnie, fajnie, Ignacy, że ci dobrze poszło. To jest najważniejsze. Tak, zdecydowanie, możesz sobie strzelić w mur. To wszystko, co mogę zrobić. Tyle. Może na tą trudną misję sobie wejdziemy, zobaczymy, na czym to jeszcze polega.
Kontrolujemy doki i statki kartelu.
Tam to tam pokonaliśmy terrorystów.
Zajmie co prawda trochę czasu, ale ty zrobiłeś już, co do ciebie należało. Ciesz się z wypłaty.
Tam to tam, to tam, to tam. Zwycięstwo! Tak, amerykańska armia znów wygrała. Super. Halo, kontrakt trudny. O, to jest trudny. Dobra, e, lecimy. Podpisz trudny kontrakt. Let's go! Pokażemy im. Nikt nie chce grać na trudnym? Czy, czy to dlatego, że jestem czarny? Nie, już jesteśmy w grze. Mamy dwie, trzy ósemki, ja jestem jedną siódemką. Chyba jestem najlżejszym czołgiem, odnoszę takie wrażenie. Widzę, że też bardzo mocno zaczęło świecić światło. Sekunda. Co to za parszywe czasy, że jak jest piękne światło, to ja muszę akurat, akurat wszystko zasłaniać. Dobra, są moi kumple. Przejmij most, zniszcz dostawy narkotyków. To jest ten Ariete, Stingray. I tam coś jeszcze jest. Mhm. Przejmij most. Dobra, to ja się może nie będę wychylał jakoś specjalnie. Tylko zobaczę, co moi kumple będą robić, bo ja się trochę, trochę cykam, bo gram trzeci raz dopiero w życiu w tę grę. Więc może warto, żebym jednak się zapoznał trochę z mapami. Bo widzę, że moi kumple doskonale rozumieją, o co chodzi, a ja na przykład nie, kompletnie. W zeszłej misji byłem zupełnie nieprzydatny. Ale pamiętajmy, że w misji poprzedniej byłem najbardziej przydatny, bo, bo parłem do przodu. On ma swoją drogą, to jest fajny ten system przeciwko...
um, pociskom tym ręcznym. Ręcz, ręcznych wyrzutni rakiet oczywiście. O cię chuj, co tu się wyczynia? Najlepsze. Ci to... Ale oni zasuwają. Widzę, że coś zostało wykryte przez nas, ale nie do końca chyba wiemy co. To ja mamy dziewiątkę i siódemkę. Powinniśmy ich położyć. Dziewiątka już leży. Widzę, że jakaś artyleria zaczęła bić. O, ale patrzcie na to! O, nie udało mi się. Ale pomysł był dobry, słuchajcie. Przeładuj. Uuu, wow. To był skill. To był skill, czysty skill. Patrzcie na to. Uuu. Bang! I zobaczcie, jak leży. Tak to się robi. Widzicie, dajcie mi tylko przeciwnika, ja naprawdę sobie dam radę. Uhuhuhu. Ulala. Ulala. Ale to ktoś zrobił. Dobra. Kolejny. Ale ich tu jest. Cholera jasna, faktycznie te trudne misje są już trudniejsze. No, co by się w sumie zgadzało na logikę, prawda? Gdzie jesteś? Tu. Mam cię. Aj, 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 nie ustrzeliłem go w gąsienicę, a chciałem. Pomysł był dobry. Wykonanie trochę gorsze, ale pomysł był świetny. To musicie mi przyznać. Dobra. Wow! Ale go zrobiliśmy. Ale go zrobiłem. Jesteś mój. No niestety ranne gąsienice obydwie. Ale to nic, słuchajcie, to nic. Napędza nas ogień w naszych żyłach. I to, że będziemy pomagać... O, brak penetracji! O nie! O nie! O nie, brak penetracji to najgorsza rzecz, którą możesz powiedzieć swojej dziewczynie. O! O nie! O nie! Jest po mnie. Jesteśmy zgubieni. Weź tego dziada. On jest jakiś lekki. O nie! On jest super mocny. Gąsienice zostały zniszczone. Niepotrzebnie! Niepotrzebnie! Proszę naprawić moje gąsienice. O, jedziemy! Naprawione, dobrze. Załoga dała radę. Nie wiem, jak oni to zrobili jadąc w, w pojeździe, ale jakoś dali radę. To jest najważniejsze. Nie wiem, czy ja ich zlurowałem tutaj, czy coś? To działa takie coś jak lurowanie? Lurowało się w Tibi, G S-y. Ale go zaraz ustrzelę. O nie! O, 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 tak? Dzięki, kumple. First to fight po prostu. Dobra. Trzeba ten most będzie zdobyć zaraz. Bo próbujemy jak możemy, ale niestety pas-, paskudna propaganda moich kolegów sprawia, że nic nie mogę ustrzelić. Wow! T dziewięćdziesiąt kolejny. Zupełnie niepotrzebnie żeś tu przyjechał, kumplu. Ale zaraz cię zdejmę, ale cię zaraz zdejmę.
Daj mi... Kurde, myszko! Halo! O, bang! Ej, nie jestem najgorszy w drużynie, zobaczcie. Ktoś zabił mnie niż ja. A, zła penetracja. A, brak penetracji! Ulala, ulala, brak penetracji to nie jest dobra informacja, słuchajcie. Może powinienem był wziąć więcej ciężkich tych pocisków. Amunicja mi się kończy i nie mam już życia. Zaraz mnie zdejmą. I taki będzie koniec dzielnego dowódcy, kolegi Ignacego. Ale ja jestem dzielnym czołgistą, moi drodzy. I nie zostawiam moich kumpli w potrzebie. Halo? Halo, czy mogę wam jakoś pomóc, przyjaciele? Tu nie mogę. O! Trafiłem go w wieżę za dziewięćdziesiąt. To chyba zupełnie nic nie zmieniło. Ty, trafiliśmy go, patrzcie. Mamy go. Bang! Trzeba brać tylko te pociski do penetracji, słuchajcie. No niepotrzebnie biorę te burzące, może one są w innych przypadkach bardziej przydatne. Ale w tym momencie nie są zbyt naj, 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 najlepsze. Mam pięćdziesiąt jeden życia. Dobra, udało nam się. Przebiliśmy się. Uła! Ale ustrzelona gąsienica. Nie! Zniszczyłem dostawę narkotyków. Tylko jest po mnie już chyba teraz. Bang! No i tyle. Bo mi tylko dać jeszcze szansę. Ja wziąłem na siebie ostrzał, pamiętajcie. To o to chodziło. To był teamplay po prostu. To był prawdziwy teamplay. O. Wow. No i bomba. No i bomba. Patrzcie, kurczę, tak się przyczyniłem do wygranej. Aż dumny z siebie jestem. Dosłownie dwóch czołgów zabrakło. A ja wziąłem na siebie ogień co najmniej, zaryzykowałbym stwierdzenie, że myślę, że trzydziestu, ale to i tak dosyć skromnie powiem. trzydziestu, no może dwudziestu pięciu maszyn. To spokojnie przyjąłem na siebie ogień. Ale ja powiem tak, dla mnie to nie jest problem, bo ja jestem graczem drużynowym, więc ja pomagam w takich sytuacjach. No i tyle. Drugi poziom. Bang! Gra zespoła ogień na życzenie. Okej, a to? To mi się podoba. Dawaj to. O, Filip. Jesteś kozakiem. Środek tarczy. Co to za zdolność? Co nadaje? Ulala, a czujność? O kurde, trening fizyczny. Zwiększa punkty życia załogi. Naprawy systemów broni o pięćdziesiąt procent. I opanową umiejętność. Dobra, moi drodzy, słuchajcie. To był taki króciutki wstępniaczek mały ode mnie. Jeżeli będziecie chcieli więcej materiałów z Armored Warfare, to dajcie znać, czy wam się podobało, czy nie. Dla mnie to była taka ogólna przelotówka po grze. Ja ten materiał i tak na pewno potnę, więc, więc on był dużo dłuższy zapewne niż go widzieliście. Um, jakby wyciągnąłem z tego esencję. E, no i cóż, czekam na wasze komentarze, czy chcecie więcej tego typu różnych jednorazowych produkcji, czy, czy może chcecie dłuższe coś z tego. No nie wiem, dajcie znać, co sądzicie. W każdym razie ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to był Armored Warfare, moi drodzy. Widzimy się, mam nadzieję, w przyszłych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.